Witajcie! Dziś temat typowo dla osób interesujących się Warszawą albo lub i koleją. Dziś opowiem koniekko o katastrofie kolejowej na warszawskim Ursusie. W odcinku o tym, jakie to były pociągi, jakiej relacji, co zawiniło i więcej. Dnia dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Warszawie, na ówczesnym osiedlu Ursus w dzielnicy Ochota o godzinie szóstej dwadzieścia na linii kolejowej numer jeden pociąg dalekobieżny relacji Praga-Hlavní Nádraží Warszawa Wschodnia zatrzymał się pod semaforem. Niestety nie znalazłem informacji, gdzie był ten semafor oraz czy był odstępowy, czy też wjazdowy w stację. Po długim postoju wspomnianego pociągu, maszynista poczuł, że coś wprawiło nagle lokomotywę w ruch. Zaniepokojony poszedł sprawdzić, co się stało. Tył składu pociągu przestał istnieć, ponieważ zmiażdżył go pociąg osobowy relacji Szklarska Poręba Górna Warszawa Wschodnia. W wyniku zderzenia zginęło szesnaście osób, a sześćdziesiąt cztery zostały ranne. Po wszczęciu śledztwa okazało się, że zawiódł system sterowania ruchem, który był radzieckim modelem i miał zawodzić w wielu innych miejscach w Polsce. Katastrofa kolejowa w Ursusie została zapomniana i do dziś nigdzie nie znajdziemy nawet małej tabliczki upamiętniającej. Dziękuję za uwagę.